Na ostatniej prostej są rozgrywki amatorskiej ligi piłki halowej. W trzynastej serii spotkań jedni walczyli, by zagwarantować sobie udział w fazie play-off, zaś inne zespoły, by zachować szansę na awans do ćwierćfinału, nie mogły pozwolić sobie na kolejną porażkę. W pierwszym meczu czwarty w tabeli Wschód grał z Kozienicką Gospodarką Komunalną, która już wcześniej straciła szansę, by znaleźć się w najlepszej ósemce. Zdecydowanie większą motywację mieli więc zawodnicy w biało-niebieskich strojach. Trzy punkty mogły zagwarantować im miejsce w ćwierćfinale. Mimo wyraźnej przewagi Wschodu dość długo utrzymywał się wynik bezbramkowy. Tak było jednak tylko do siódmej minuty. Wówczas Krzysztof Krawczyk i Hubert Baran rozklepali obronę K G K, a ten drugi otworzył wynik spotkania. Wschód podwyższył prowadzenie jeszcze przed przerwą. Wprawdzie Paweł Krawczyk najpierw obronił uderzenie Mariusza Krawczyka, lecz jeszcze w tej samej minucie, po zagraniu ręką przez jednego z graczy K G K, sędzia podyktował rzut karny. Tym razem z pojedynku Krawczyków zwycięsko wyszedł ten reprezentujący Wschód. Druga połowa to już typowe granie do jednej bramki. Po tym jak Tomasz Rutkowski podwyższył wynik na trzy do zera, zawodnikom gospodarki najwyraźniej odechciało się grać. Inna sprawa, że nie mieli zbyt wielu argumentów, by przeciwstawić się dobrze tego dnia dysponowanym rywalom. Między słupkami dwoił się i troił Paweł Krawczyk, lecz w większości akcji niewiele mógł zrobić. Piłkę z siatki musiał wyjmować jeszcze czterokrotnie. Najpierw po dobitce Mariusza Krawczyka, minutę później po golu strzelonym przez Damiana Pawlika, zaś wynik meczu na siedem zero ustalił Hubert Baran, w ostatnich minutach dwukrotnie wpisując się na listę strzelców i kończąc spotkanie z hat-trickiem na koncie. Mecz numer dwa to pojedynek dziewięć dziewięć siedem E P Serwis z Eneą Wytwarzanie. Tu na wygranej w jednakowym stopniu zależało obu zespołom. Policja zajmowała siódme miejsce i nad dziewiątą Eneą miała tylko trzy punkty przewagi. Lepiej w mecz weszli stróże prawa, którzy prowadzenie objęli już w trzeciej minucie po akcji Tomasza Miszczaka i trafieniu Piotra Przerwy. Kolejne fragmenty pierwszej połowy należały już jednak do energetyków, a efektem ich dobrej gry były dwa gole. Do remisu doprowadził Sławomir Kuźmiński. Po jego strzale piłka trafiła w słupek, a Gerard Łodziński nie zdołał jej opanować i futbolówka przekroczyła linię bramkową. Były zawodnik Megawatu mógł także dać swojej drużynie prowadzenie, ale w siódmej minucie uderzył bardzo niecelnie. Sposób, by pokonać golkipera dziewięć dziewięć siedem, znalazł tuż przed przerwą Maciej Kucharczyk. Łodziński i tym razem nie miał szczęścia, bo piłka uderzona przez zawodnika Enei otarła się jeszcze o nogi jednego z obrońców.
Prowadząc do przerwy dwa jeden, po zmianie stron zawodnicy Enei skupili się głównie na obronie. Taka taktyka bardzo długo przynosiła pożądany efekt, bo zespół dziewięć dziewięć siedem nie mógł znaleźć recepty na pokonanie Krzysztofa Barana. Jednak ostatecznie zbyt defensywna postawa okazała się zgubna. Na trzy minuty przed końcem, po trafieniu Tomasza Hołunia, na tablicy wyników był remis dwa do dwóch. I gdy wiele wskazywało na to, że tak pozostanie do końca, tragiczny w skutkach błąd popełnił bramkarz energetyków. Krzysztof Baran wypuścił futbolówkę z rąk, a bramkę na wagę zwycięstwa i awansu do ćwierćfinału zdobył Tomasz Miszczak. W kolejnych spotkaniach wicelider D J Gemi Music Presenter pokonał M C Amatorów trzy do zera, a Autogaz okazał się o jedno trafienie lepszy od Stowarzyszenia Renka. Techdźwig rozbił Ryczywół pięć do jednego. Niespodziankę sprawiła Galeria, wygrywając z Karczmą u Suchego cztery do dwóch. W ostatnim meczu pewna wygrana lidera. A C Okolice do zwycięstwa nad Pateksem trzy zero poprowadził Bartłomiej Majewski, autor dwóch bramek. Pauzował zespół Świerżaków. Tabelę z kompletem dwunastu wygranych otwierają A C Okolice. Drugie miejsce zapewnił sobie D J Gemi Music Presenter. O sześć punktów wyprzedza Kozienice Wschód i wygrał z nimi bezpośredni pojedynek. W fazie playoff na pewno zagrają także dziewięć dziewięć siedem E P Service, a bardzo blisko awansu są Renka i Autogaz. Na dwie kolejki przed końcem ligi na miejsca gwarantujących awans są także Brzuza i Świerżaki, ale szans nie straciły jeszcze Enea, Galeria, Ryczywół oraz Techdźwig. Tabelę niezmiennie zamykają M C Amatorzy. Przedostatnia kolejka zostanie rozegrana w poniedziałek dwudziestego drugiego lutego. Rozpocznie ją mecz Świerżaków z Techdźwigiem. Następnie Galeria zagra z K G-kiem. Rywalem Renki będzie Karczma u Suchego. Ryczywół zmierzy się ze Wschodem, a dziewięć dziewięć siedem powalczą z drużyną z Antoniówki. Mecz numer sześć to pojedynek na szczycie tabeli. A C Okolice kontra D J Gemi Music Presenter. Kolejkę zakończy spotkanie Pateksu z Eneą Wytwarzanie. Zapraszamy na trybuny hali sportowej już od godziny siedemnastej trzydzieści.